Siema widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale MacTom CS. Dzisiaj odcineczek z zestawieniem 10 najładniejszych według mnie niby skinów do M4A1-S, czyli do M-ki z gumą. Może następny film będzie do M4A4, czyli M-ki bez gumy. Zobaczymy. Oczywiście zostawiajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem na kanale. No i pamiętajcie, żeby śledzić filmiki tutaj na bieżąco. Przygotowałem to zestawienie skinów. Nie sugerujcie się kolejnością co do, nie wiem, po topki, miejsca w topce. Po prostu są to luźniutkie takie zestawienia fajnych skinków. No i zaczniemy tak, od M4A1-S Koszmar. Ona tutaj bez StatTraka, oczywiście nie bierzemy pod uwagę StatTraka, wiadomo co sądzimy o StatTraku. Fu. Battle Scarred, no niecałe 30 zł, Battle Factory New już 200 prawie że. No ale w stanie Field Tested, czyli bardzo fajnym, nie aż tak bardzo obdartym stanie 43 zł, taką możecie wyhaczyć. No i oczywiście jest to bardzo fajna emeczka do pogrania, tym bardziej jak ktoś ma jakieś niebiesiutkie EQ, no to sobie fajny można tutaj zestawik z czymś pobudować. Nawet do Dopplerów wam powiem, że pasuje, więc jak najbardziej można. No i jest ona w sumie cała wypełniona skinem, więc to też plus jak najbardziej do tego skina. No i lecimy do kolejnej już emeczki. Kolejną emeczką będzie M4A1-S Hyper Beast. Ułożenie właśnie nie jest przypadkowe, po prostu Koszmar też ma takiego stworka, więc postanowiłem tutaj tematycznie je bardziej tak podobierać kolejnością. Factory New 740 niecałe złotych, Battle Scar 60, także to wiadomo, już jest droższy skinek, no ale wręcz legendarny. Field Tested za stówkę se zgarniecie równo, więc jak najbardziej bardzo fajnie. Field Tested będzie wyglądał w ten sposób, czyli trochę góra obdarta ewentualnie, no i tutaj kolba skina, ale nie powinno to jakoś mocno przeszkadzać. Zobaczcie, skin bardzo pięknie się prezentuje. No jest to skin ze skrzynki Chroma 2, także tak jak wspominałem wcześniej, bardzo stary skin już z 15 roku, więc to jest prawie początek CS-a. No i lecimy już do kolejnej emeczki. Kolejną emeczką będzie M4A1-S Cyrex. No, <laughs> nie wiem, czy dużo osób się ze mną zgodzi, że można ją umieścić w najładniejszych. Ja też trochę z sentymentu, bo sam od kilku dobrych lat, może od już 7, gram swoją emeczką Cyrex, która ma jeszcze naklejkę iBuyPower. Kto wie, ten wie, już nie będę doszukiwał tutaj w ekwipunku. Skrzyneczka Breakout, jeszcze starsza niż Hyperbestia, z 14 roku emeczka. No i cenowo ona wygląda 151 zł, 73 najgorszy stan, a 151 wcześniej Factory New. Więc no dużo, dużo tańszy od Hyperbestii, No i właśnie te ceny nie są jakoś strasznie rozbieżne, więc w stanie takim minimal wear nawet możecie sobie za 112, bądź dopłacicie 4 dyszki, macie Factory New emeczkę z 14 roku, a jeszcze jak wam siądzie jakaś fajna naklejeczka, no to fajnie jest w stanie wyglądać i ona jakoś strasznie się nie niszczy. Zobaczcie, na gorszym floacie field tested dopiero tutaj kolba się lekko na dole zdarła i tutaj magazynek ewentualnie i o to miejsce, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, przechodzimy do kolejnej już emeczki, no i tym razem będzie to emeczka Mecha Industries. Też w sumie bardzo tematycznie, bo w sensie no podobny styl co do Cyrexa, tylko po prostu tutaj już mamy głównie biel. Cenowo ona wychodzi 350 w stanie Factory New i Battle Scarred stówkę, więc no, a Field Tested 121, o, sobie ujmijmy takie punkty. No i jak najbardziej emeczka świeżo wygląda na pewno w CS2 i nie wiem, czy ona przeszła jakiś rework czy co, ale mi z Mecha Industries, bo Mecha Industries też mamy jeszcze Digla i właśnie Famasa, to mi jedynie Famas się podobał jak już. A teraz te Mecha Industries w CS2 naprawdę bardzo ładnie wyglądają i ja mam wrażenie, że zostały ciut tak jakby odświeżone, bądź po prostu dopasowane, albo po prostu kwestia tego, że na nowych modelach broni, nie wiem, czy ta MK to już ma nowy model broni, ale właśnie na nowych modelach broni może to lepiej wyglądać. No i co, przechodzimy sobie do kolejnej emeczki. Kolejną emeczką będzie MK Printstream, czyli tutaj dobrane, jeśli chodzi o właśnie te bardzo jasne skiny. Emeczka Printstream no jest sporo droższa, 2150 zł potrafi kosztować w stanie Factory New, no ale wiadomo, kto by chciał ją w Factory New. Można sobie za 730 kupić Field Tested, albo jakbyście byli uparci mocno tego skina, to nawet Battle Scarred możecie zgarnąć za 473 zł. Jeszcze tutaj pokażę, o, tak się właśnie prezentuje. No i generalnie jest to no fajny i też właśnie taki mocno świeży skin. Świeży pod względem wprowadzenia, bo wprowadzona została 3 lata temu, praktycznie równe, bo 3 grudnia 2020 roku, a dzisiaj mamy 2 grudnia 2023. No i oczywiście jest to skin z operacji Broken Fang. Lecimy do kolejnej emeczki, kolejną emeczką jest Golden Koi. No i tutaj Golden Koi też w CS2 wydaje mi się, że jak najbardziej na plus. W tym CSGO wyglądał już tak jakoś, nie wiem, pochmurno jakoś tak wyglądał i ogólnie taki był przygnębiony ten skinek mimo tego złotego stylu prestiżowego, że tak powiem aż. Ze skrzynki Shadow Collection, znaczy no, ze skrzynki Shadow jest oczywiście z 15 roku ten skinek, więc też już swoje lata ma.
No a i wydaje mi się, że ten CS2 po prostu dał mu drugie życie. Jeszcze jakbyście złapali właśnie z jakimiś lepszymi naklejkami, no to ładnie to wygląda, no nie? Robi wrażenie mocne, kurczę. No i cenowo to wychodzi nas 773 zł za stan Factory New i Battle Scarred 128 zł. Field Tested 240 plus minus, więc fajny to jest przedział cenowy. Niby duża rozbieżność, ale właśnie za taki Field Tested nie musicie się jakoś strasznie dużo wykosztować jak na tak prestiżowego już skina. No i co? Przechodzimy sobie do kolejnej emeczki. Kolejną emeczką będzie emeczka Blue Phosphor, czyli niebieski fosfor. No i tutaj już ceny wyglądają, <laughs> jak sami widzicie, przez chwilę z kosmosu. 4456 zł za stan Minimal Wear, 3500 za Factory New, no więc wiadomo, Factory New jest bardziej rozsądnym tutaj wyborem. No i ta emeczka w CS2 to po prostu, nie wiem, skomplikowaniem ona nie robi jakiegoś tutaj szału, tylko po prostu no wygląda ładnie, no bo odbija światełka i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi w Blue Fosforze. No i tutaj bratnią duszą, choć w sumie nie wiem, bo to jest trochę odwrotność, tak jak woda i ogień, Hot Rod, którą tutaj mam. No i ona cenowo wygląda bardzo podobnie, też powyżej 4000 za stan Minimal Wear, nawet 4900 i 4200 za Factory New. No i co? No tutaj mamy tą samą sytuację co do z Blue Phosphora, tylko jedynym minusem właśnie Hot Roda jest to, że ona ma mniej wypełnienia, jeśli chodzi o skina na po prostu broni, no nie? No bo Blue Phosphor jest bardziej tak, więcej jest tego skina po prostu na broni, wiecie, o co chodzi. Jest więcej zakryte, o, więcej zakryte. No i co? Jeszcze na sam koniec mam dwie takie emeczki. Tutaj Player 2, czyli na przykład jak te Macao macie do M4A4 albo jakieś, nie wiem, bardziej takie anime, o, <laughs> ja po prostu nazywam te anime skinami, jeśli chodzi o stylistykę po prostu do ekwipunku, bo nie wiedziałem, pod jaką kategorię mogę dać tą emeczkę, a wygląda nie aż tak źle w sumie. Jest bardzo taka kolorowa, przebojowa, jest ze skrzynki Prisma 2 z 2020 roku. No i ona cenowo wygląda 4446 zł, tak, nie 4446 zł. Factory New, 61 Battle Scarred, Field Tested za stówkę ogarniecie sobie. No i co, no emeczka jak najbardziej, w CS2 mocno tak jaskrawo wygląda i tak dalej, po prostu pełno kolorów i to takich mocno nasyconych kolorów jest na niej, ale fajnie, no stylistyka, tak jak mówię, taka pod anime. I ostatnia emeczka, do której mam no wątpliwości, emeczka Welcome to the Jungle, która kosztuje w stanie Field Tested 7000 zł, Battle Scarred kosztuje 3200. Gdyby ona kosztowała 10 zł, to nie wiem, czy ją wrzucił do tego zestawienia, no ale wiadomo, cena też robi do ceny skina, wydaje mi się troszeczkę.
Ja osobiście bym jej za bardzo nie chciał. Ja mam do niej takie wątpliwości po prostu, że ta emeczka, gdyby nie była taka za mgłą, bo ona jest strasznie jakaś taka stonowane te kolory ma, jak widzicie. Jakby ona nie była taka za mgłą, tylko na przykład jakby miała właśnie, nie wiem, czy to kontrast zwiększony, czy nasycenie, czy po prostu jakby była żywsze te kolory, żywsze, a nie takie stłumione, to ta emeczka dosyć, że kosztowałaby dużo razy więcej niż te 7000, to po prostu no byłaby rozchwytywana po prostu, no zresztą co by właśnie wpływało na cenę, bo jest popyt, więc cena też rośnie. Jeśli podaż jest taka mała, na przykład właśnie jak w tym skinie, bo to jest z kolekcji Ancient Skin, no i on jest naprawdę limitowany, limitowany skinek. Także tak jak mówię, ona, jeśli chodzi o właśnie skina, tak jakby go rozłożyć na części, jest bardzo ładny, bo jest cała pokryta właśnie tym skinem i jakościowo ogólnie jest bardzo dopracowany ten skin graficznie. Ale no nie wiem, strasznie mi tak ujednolicone są te jakoś te barwy, no nie? Właśnie takie za mgłą. No i co? To by było, widzowie, na tyle. Pamiętajcie, że wbić właśnie na kanał, zasubować dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że jak chcecie na przykład jakieś skiny sobie kupić, to możecie do mnie na Discordzie napisać, do którego macie tam link w opisie na serwer, więc mnie znajdziecie na tym serwerku. Bądź jak chcecie coś sprzedać, jakiegoś skinka, to też możecie do mnie podbijać. Ja coś tam mogę, że tak powiem, przemielić przez siebie. No i co? Dzięki za oglądanie, widzimy się co 2 dni aktualnie na tym kanale, jeśli chodzi o filmiki. Siemano!